I jo, siemano, z tej strony M Max siedem. Jak widzicie, dzisiaj nie stoję na nogach, tylko jesteśmy w ciężarówce. Co, dzisiaj jesteśmy na oby ciężarówką. No to co, możemy zaczynać. Widzę już, że ktoś się tam zaklinował, ale mniejsza w to, lecimy już dalej. Dobra. Tu mamy pierwszą przeszkodę o... Czekajcie, to był checkpoint? <laughs> Dobra, najłatwiejsza droga. Ale dobra, tu mamy taką przeszkodę. Je, ej, ja chyba tego nie ominę. Żartowałem. A czekaj, ja tu wykręcę w ogóle? Przecież mi opona spadnie. No nie. Chodź, opono. Dobra, jedziemy dalej. Przenośniki sprawiają, że przyspieszę. O nie. O no. O no. O no. Ej, dobra, na razie nie spadłem. Nie mam żadnego killa, ale czy mogę przez nich przejeżdżać? Mogę, uuu. To fajnie dopracowana gierka. Aha. No chyba wy sobie jaja robicie. Ta gra se chyba jaja ze mnie robi. O no. Ej, no jak ja mam wykręcić tu niby? Przecież ja autem nawet nie umiem jeździć. Oho, no, to super, powiem wam, widzowie. Powiem wam, że ja umiem jeździć bardzo super ciężarówką. No patrzcie, patrzcie to. Patrzcie to, jakie zakręty tu robię. Patrzcie. No, no. No. No dobrze jadę, no. Dobrze jadę, no. No, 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 no. O, tak muszę trzymać właśnie. E, nie walnij w tamto. No serio? Nie. Mogę tu trąbić, o. Nie. O, ej, dobra. Jest dobrze. Jadę teraz tyłem. Tylko jeszcze nie. A i ogólnie, widzowie, mogę y, nagrywać y, odcinki z Fify. Jeżeli będziecie chcieli, to napiszcie w komentarzach, to ja będę nagrywał. A na razie lepiej o tym nie będę gadał, bo ja muszę na razie wykierować tą ciężarówką. No. No nareszcie. Dobra, zaliczacie mi. Zresetować. Jest. Dobra, co tu mamy? Oj. Serio, to muszę patrzeć. No. To nie jest trudne? To jest łatwe? To jest, to jest łatwe? To jest trudne. Znaczy dla mnie. Pewnie dla większości z was to jest, będzie łatwe. Bo ja nie jeździłem jeszcze ciężarówką w Robloxie. Albo jeździłem. Na jakieś R P. No Brookhaven pewnie jeździłem, no. No nie. Se chyba jaja robicie. Nie. Ta gra se chyba jaja ze mnie robi. Nie. Nie. Proszę, no nie, muszę od nowa.
Może full speed trzeba? <clears throat> No chyba nie. Serio? Full speed wystarczy. O, tu mam jakieś zakręty. Hm? Dobra, zakręty to chyba umiem. Dobra, umiem. Dobra, zakręty umiem, ale i tak bym pewnie wywalił się. Dobra, nie raz. Oj, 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 oj. O, no, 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 no. Nie, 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 nie. Jakie zakręty. Oj, oj, oj. Ależ zakręty. A czekaj, czy jak ja walnę tym, to mnie wybije? No to właśnie, to nie mogę oponami na to najechać. No nie! Czemu? No, a bo tam w to uderzyłem, dobra. Dobra, co tu musimy zrobić? E, e, e! Nie! Co tu się stało? <clears throat> No dobra, no. To jeszcze raz jedziemy. A widzowie, zapomniałem wam powiedzieć, zostawcie subika i łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z obby na Roblo... Roblox. Ale ja to przeszłem. Czemu mi checkpointa nie zaliczyło? Aha. Mm. No. A byłoby tak super, jakby mi zaliczyli checkpointa. Ej, to zaliczcie to, zalicz. Czemu oni mi nie zaliczyli checkpointa? Halo. Ej, co to ma być? Halo. No nie po to tyle jeżdżę w tej grze. Ciężarówką. Żebyście mi nie zaliczali checkpointa. No, nareszcie. Dziękuję. O! Uuu, uhu. No to tu będzie chyba najlepsza zabawa. Nie jedź tu. Co ty robisz? Co ty robisz? Może to jest najtrudniejszy poziom. <clears throat> No, chyba będę go trochę przechodził. No nie, no nie, no to są chyba jakieś jaja. Jaja se ze mnie robią, o. No. Nie. Dobra, to jest po prostu niespodziewane. Niespodziewanie. Tu się dzieje tyle. Nie. Jak ja mam tu niby dojechać? Jak, jakbym nie miał tego e, dziwacznego czegoś z tyłu mojego... Czemu ty tu jedziesz? Kto wymyślił te ciągniki tu? No nie, nie, no po prostu no nie. Dobra, może trzeba szybko jechać. Hm, szybko. Mhm. Nie no, gówniane opony. No, to, to, no, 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 głupie, głupie opony, o. No. Ej.
What to, to... Aha! Ej, serio to było takie łatwe? A to ja tego nie umiałem zrobić. Aha. Nie no, no to świetnie. Świetnie się składa, że tego nie umiałem zrobić. A to było niby tak, no to było łatwe trochę. No jak to skumałem, to było łatwe. To po to to tam było na środku. A, no. Dobra, tamten był na razie najtrudniejszy. Najtrudniejszym poziomem. O, dziękuję ci. Nie, nie, nie. Dobra, resetować. Ty, ty, gdzieś mnie wywalił. Nie. Dobra, to jest chyba jeszcze trudniejsze. O! Czyli jakby ja muszę zakręcać, ale żeby moje te to z tyłu, no można powiedzieć laweta. O! Dobra. Nie! Nie! Czy ta gra se jaja ze mnie robi? Nie, nie. Dobra, nie rozumiem, ja już to robię na szybko. Dobra, speedrun. Ta gra mnie już trochę zdenerwowała. No nie, gdzie ty tam jedziesz? Nie. No czemu mnie tu wyjeżdża? No nie wytrzymam zaraz. Ale czemu mój to ma jechać po tym? Ty wiesz, po czym masz jechać? Ty, ciężarówko, wiesz, po czym masz jechać? No. Tu po tym, no, brawo. Nie, no normalnie nie. No ja już się męczę nad tym ileś minut. No jeszcze tu, gdyby nie było tej przepaści, to już bym to przeszedł. No, to prawda akurat. Jedyna prawda w tej grze. A dziękuję za pomoc, bardzo dziękuję. Sorry widzowie, że tak mało gadam. Już dziewięć minut trwa odcinek, a ja dalej się męczę na tym czternastym poziomie. No powiedz mi, że ja go przejdę teraz. Czemu ja wtedy go nie przeszłem? Co ja zrobiłem wtedy? Spadłem chyba. No. Dobra, o, nareszcie. Dobra, to było takie łatwe. Dobra, łatwe to było.
E, no ale e. O, dobra, bo już mi wyleciało na czerwone. Zaliczy... Zaliczyli mi, dobra, dobra. Najlepszy uczeń. Mhm. Co jeszcze mi powiecie? No ja najlepszy uczeń. Uhuhu. Uh. O! Dobra. Co tu teraz trzeba zrobić? No, jaki manewr? Co ja muszę teraz... Jak ja jeżdżę? Jeju. Mnie by nie przyjęli. Uuu, nie. Nie, no powiem wam normalnie, że ja jeżdżę dobrze. Dobra, nie skapnęli się. No. Dobra. Nie, no widzowie, chyba będziemy kończyć na tym odcinek. Nie, dobra, widzowie, chyba na tym kończę odcinek. Nie żartuję. No jak ja mam to zrobić? Może tu? No jedź! Jedź, ty głupia ciężarówko! Tempa ciężarówka kropka p l, nie. Nie mogę jakoś tu zawrócić? Ty, a mogę jed... <laughs> No nie mogę. Mhm, dobra. Mhm. No nie mogę tu zawrócić, nie zawrócę tu. No, to mi wywali opony gdzieś. O, o dupa. A może tu muszę jechać? Ej, no nie wiem, ja też tak myślę. No nie, bo to gówno mnie spycha. No to... Nie, no nie, no po prostu nie wierzę w to. Ty, czy na padzie by się tego lepiej nie robiło? Ale nie wziąłem pada, nie mam przy sobie. A jedź już w ten dół. <sighs> Nie wiem, może jakoś wyjdę z tego auta? Z ciężarówki. A co mi da taka pomarańczowy samochód? Co mi to da? Przecież mi to nic nie da. Tyle mi da, że jakiś kolor, no. Dobra.
No nie, no nie, no, no nie wytrzymam. Kto to tu postawił? Który to postawił? Ten pewnie twórca, ja go znajdę. Ja mu dam. Postawiać mi będzie na mojej drodze. Jak ja tu chciałem. Nie, dobra, nie zrobię tego, widzowie. Chyba że wjechałbym tam. Hmm. Dobra, chyba to mam. Nie mam jednak. Nie, no gdzie ty mnie wieź? Nie, no gówniana ciężarówka. Już inaczej nie powiem. Może ta pomarańczowa byłaby lepsza. A wiedź w to już. Dobra, widzowie, nie, ja kończę ten odcinek na ty. A więc co, to będzie na tyle, że wam się podobał odcinek, zostawcie subika i łapkę w górę. A my co, widzimy się jutro o godzinie piętnastej czy szesnastej. A więc co, narka. Cześć. Cześć. Narka, cześć. O.